Mamy bardzo ciekawą opinię, bo tutaj mamy informację, że on, czyli kolagen niebieski z Pharmovitu, on nie tylko jest dobry na to, co Pani mówi. Ja tam w tamtym filmie opowiadam na temat jego zastosowań, jeśli chodzi o wspieranie układu ruchu, glukozaminie, chondroitynie, siarce. Ale czytamy dalej. On daje takiego kopa, człowiek staje się taki witalny, że świat by porwał. Biorę to zawsze, gdy jestem apatyczny, nie nastawy. I teraz tak, jeśli chodzi ogólnie o kolagen, to on przede wszystkim jest białkiem, a białko jest bardzo fajnym źródłem energii dla naszego organizmu i nasz organizm lubi się z białkiem. Ale dodatkowo faktycznie w tym kolagenie jest sporo witamin. I są to takie witaminy, które mogą też za witalność w naszym organizmie odpowiadać. Mamy tutaj dodatek witaminy D, mamy witaminę K2, mamy również witaminę B12. Ogólnie w tych kolagenach jest dość spora dawka witamin z grupy B. A witaminy z grupy B też są kojarzone z taką dodatkową witalnością, tonizacją układu nerwowego i u wielu osób, które na przykład na te witaminy z grupy B są wrażliwe, czyli bardzo mocno reagują, faktycznie po tych witaminach z grupy B może występować takie lekkie pobudzenie. Jeszcze jeden trop, jaki mi przychodzi do głowy, to jest tutaj również obecna kurkumina. A kurkumina u wielu osób też ma taki energetyczny vibe i to daje właśnie taką dodatkową energię. Więc być może, że właśnie suplementacja kolagenem, oprócz tego, że to białko kolagenowo po prostu dla naszego organizmu jest korzystne, to właśnie te dodatki witaminowe mogą też opiekować się niedoborami, ale również wspierać taką ogólną witalność. A jeśli chcecie wypróbować kolagen niebieski, czyli kolagen stawy, chrząstki, mięśnie, to zapraszam Was serdecznie na www.detektywzdrowko.pl, gdzie od 200 zł w tej chwili mamy darmową wysyłkę, a ja jak zawsze jestem tutaj i czekam na Wasze komentarze, a najbardziej na opinie na temat naszych produktów.